Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj Farmer's Father, gramy i w obozie jenieckim ponownie się spotykamy. Stąd wyjść próbujemy, no i zobaczymy, czy tu w końcu to zrobimy. Ja po poprzednim odcinku nagrywania e, były na poprzednie moje materiały spoglądania, bo tak sobie pomyślałem, że tych ludzi z powrotem na miejsce odstawić chciałem. No i zgadza się, propsuję. Ja to zadanie, jakby to powiedzieć, w pewnej części wykonałem, bo tych ludzi z powrotem na miejsce odstawić chciałem. I ja już teraz wiem, że Wiesław, tak jego brat ma na imię. Najpierw chodź ze mną, e, na miejsce go odstawić musimy. Tam e, gdzieś przy baraku tym niezbudowanym jego mieliśmy. I kiedy z nim tutaj sobie przyszliśmy, no to chodźże, chłopie mój ty miły, odnajdź brata już w tej chwili. Tu do tego miejsca na mapie wrócić musimy. Tutaj brata mamy. No i do widzenia. Teraz z tym bratem, do jego brata dalej podążamy. Takie mega jest wyzwanie. Dobrze, że było główką kombinowanie. Dobrze się, się udało, ale oczywiście za wszelkie podpowiedzi i komentarze, które się poudzielało, oczywiście bardzo wam dziękuję e, i bardzo za to was lubuję. Przyprowadź brata, dostarczone, weź tu chłopie, zostań i nie idź za mną w moją stronę. Janusz, mamy do pogadania i nagrody do odebrania. Nagrody odebraliśmy i pomóc tobie ponownie chcieliśmy. Dostarcz leki dla więźnia. Brat Janusza wygląda lepiej, ale pilnie potrzebuje leków. Według niego jakieś leki powinny być w starym budynku, który teraz żołnierze używają jaką swoją kwaterę do przesłuchań. Muszą tylko uważać, gdy będę tam wchodzić, oby nikt mnie nie zauważył. Zgódź się. A więc się zgadzamy. Oczywiście to sobie również zadanie wykonamy. Do widzenia, tobie mówię. Braciaki pozostawiali. No i teraz, gdzie oni tu kwaterę mają? Oni chyba w tym budynku kwaterę gdzieś mają, tylko żeby mnie nie zauważyli, może na Ukucka byśmy se tutaj podążyli. Nikt mnie tutaj nie widuje, nikt mnie tutaj nie propsuje. Pić mi strasznie teraz się chce, aż normalnie, aż że he. E, dobra, okiem gospodarza rzucimy, leki w tym momencie na piętrze widzimy, więc na, do stołu podchodzimy, cyk i leki zawędzimy. Jak na razie ja dziękuję, ja tutaj wszystko propsuję, drzwi otworzymy na ukucku, se stąd pójdziemy.
Mnie tutaj nie było. Teraz by się wody i napiło. Siemanko, siemanko, ja tam nigdzie nie byłem, ja tam nic niestety nie robiłem. E, a gdzie mój worek leżakuje? O kurde, normalnie już się przestraszyłem, że go gdzieś tam pogubiłem. Wody dwa razy się napijemy, e, chlebka może przegryziemy, buteleczki odstawimy. Chlebek jeszcze tu zmieścimy. Tak, zmieścimy. Oj, coś się tutaj zbagowało. Szynkę by się powrzucało, jednak jej tam nie zmieścimy. Więc do braciaka już lecimy. Braciakowi leki oddamy i go jakoś pouzdrawiamy. Niczym Marysia tu jesteśmy. Mam coś dla ciebie, kolego. E, jakaś nagroda. Do tego nie wiem, jaką nagrodę otrzymałem. Do widzenia ci gadałem. Wszystko, co my tutaj mamy? E, nagrody nie dałeś. No, chłopie, nagrody nie dostałem. Przeżyj kolejny dzień. Znowu spać musimy, dwunastą na zegarku mamy. No, niestety. Niestety. Ale moment. Co się tutaj teraz stało? Czemu te baraki i to wszystko powywalało? Przecież ja to wszystko tutaj budowałem. Ej, no kurna, coś zmajstrowałem. Przecież sejwa dobrego wczytałem. Dobra, słuchaj ta, rozumiej ta. dwanaście godzin spać musimy, potem jeszcze osiem się prześpimy, co by jasno się zrobiło, co by dobrze tam wam się uwidziło. Wszystko, czego wykonujemy, <clears throat> bo oczywiście nic przegapić nie chcemy, a wydajcie proszę znać, jak tu się wam e, radę daje oglądać. ósma trzydzieści pięć, niech i tak się stanie. Ojciec śni o żonie, no normalnie niech on spłonie, widzi ją trzymającą dziecko w rękach. Ale przecież to ja pójdę do baraku obok, żona moja tam sterczuje, dziecko w rękach se majstruje. Dobra, dziennik sobie spoglądamy, z Hansem znów porozmawiamy. Oczywiście czytać tego nie czytamy. Co mam zrobić? Przynieś butelki z wódką. U nas na służbie coś takiego byłoby nie do pomyślenia. Niech sobie piją i padają jak muchy, żeby nasi mogli ich łatwiej dorwać. Będą się toczyć jak pijane muchy. Wódka powinna być gdzieś w starym budynku. Oczywiście się zgadzamy. No i po wódkę zasuwamy. E, tutaj już gdzieś tu byliśmy. Wódkę gdzie my spotkaliśmy. Pewnie u góry wódka leżakuje. No tak, proszę, na stole.
I mamy alkohole. No żeż kurna nie pierdolę, ale patrzcie, stoły puste, tak? Kiedy jest reakcja, będzie i reakcja. Było akcja z Hansem rozmawianie, to w reakcji wódki jest pozyskanie. Słuchaj, coś dla ciebie tutaj mam, chętnie wódkę ci oddam, nagrodę odbierzemy i do widzenia tobie powiemy. No i takie szybkie zadań wykonywanie, znajdź więźnia Horacego. Koleżanko i kolego, dajcie mi tu proszę znać, jak się będzie to oglądać. Takich szybkich zadań wykonywanie Horacego więźnia to tu gdzieś chyba mamy. Ten tutaj taki troszkę inny. A nie, to Bogumił. O, Bogumił. Tam jest Wiesiek i ten to tu musi być Horacy. No normalnie, jacy tacy. Oni wszyscy podobni są. Horacego mamy. Pogadamy, chodź ze mną, do widzenia, mogę pomóc. Eee, w czym mogę pomóc? Znajdź dokumenty dla Horacego. Pierwsze zadanie od Horacego muszę znaleźć i dostarczyć mu dokumenty dotyczące dostaw więźniów i patroli wrogich żołnierzy. Pewnie są gdzieś w starym budynku. Muszę uważać, żeby nikt mnie nie zauważył. Oczywiście się zgadzamy i z powrotem do budynku wracamy. A co ja tu kurde jakaś pielgrzymkę odpierdzielam? Że normalnie, że cholera... O, tu mamy wodę. <clears throat> No normalnie pielgrzymki do starego budynku jedna za drugą wlatują. Co oni ode mnie jeszcze tutaj majstrują? Dobra, ten worek sobie zostawimy, tu raczej dużo nie dźwigamy, tylko co nie pozapominamy, żeby to wszystko gdzieś się tam pozabierało. Dokumenty się poznajdowało, dokumenty znaleźliśmy, Horacemu dostarczyć je chcieliśmy. Mnie tutaj nie było, ale przecież ja tutaj kurde barak budowałem. No i tam drugi gdzieś dokończałem. Tu szybo, szybownica była budowana. Ale gdzie ona? Słuchaj, coś dla ciebie mam. Dzięki. Okej, okay, do widzenia. Przeżyj co? Po dwa zadania i tyle mamy do wykonania. No co oni powariowali? Spać tyle mi tutaj dali. Przecież to jest jakieś zwariowane szaleństwo. W obozie jenieckim niby jesteśmy, a co chwilę spać pójdziemy. Po dwa zadania na dzień wykonaliśmy <laughs> i ponownie spać musieliśmy. Ja przepraszam was za takie tu spotkanie, takie można by powiedzieć senne e, tutaj pogadanie. Staram się jak mogę, cały czas coś tu wam opowiem.
Ale jeszcze spać musimy, ósmą sobie ustawimy. No i co by się nie działo, kawy mi się bardzo chciało, kawy by się tu napiło, bo, no bo kawa to jest dobra, fajna jest zabawa. Eee, no ale dobra, niech i się tak stanie. Dzień kolejny, dnia kolejnego jest przeżywanie. Znajdź dokumenty dla Horacego, no to było zadanie, wykonanie. Hans nam się świeci. Do widzenia. No żeż kurna ciocia Gienia. Z tym se tu nie pogadamy. Kogo gdzie tu jeszcze mamy? Słuchaj, wody byśmy się napiliśmy. No i teraz co zrobić mieliśmy? Czy już wyjść możemy? Wszystko sobie zabierzemy? E, no ja cię proszę. Gdzie są moje tu zadania? Jakie będą do wykonania? Ten tutaj pogadamy, do widzenia. Pogadamy, do widzenia. Kup se trąbkę do pierdzenia. Ktoś coś dla nas tutaj ma? Pogadamy, chodź za mną, do widzenia. Pogadamy, do widzenia. Kurna. O jest, ty, ten się tutaj podświetluje. Horacy. A, jakaś nagroda może? Dobra, zadanie. Coś się chyba zbagowało, do widzenia się gadało. No i więcej zadań nie mamy? Czy my już z tego obozu pouciekamy? Co się teraz tu podziało? Z Hansem może by się pogadało? Coś za szybko chyba te zadania robimy. A czy wyjść tutaj zdołamy? No nie bardzo. Opuszczasz teren gry. A czy tu wejdziemy? Tu nie wejdziemy. No normalnie co my tutaj zmajstrujemy? Tutaj nigdzie nic nie mamy. Tu się baraki zbagowały. Tam szubienice. Rady nie dały. Nie wiem. Nie wiem, co się teraz stało. Może by się jakieś cięcie wykonało. Tylko tu mi na pewno desek brakuje. Ja tego raczej tu nie zmajstruję. Kurde. Wróć do partyzanta Marka. No to nie, no to najpierw wyjść stąd musimy.
No nie mów, że tutaj jeszcze to zbudować mamy. No oszaleli. Nie wiem, co się tu propsuje. Wyjścia mi się poszukuje. Czy my płoty szczelne mamy? Nigdzie nic nie pouciekamy? No niestety. Ależ owszem, czemu nie? Bardzo uciec mi się chce. Gra się tutaj zbagowała. I niestety pójść dalej rady nie dała. Więc ja na dzisiaj kończę to spotkanie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i zapraszam na kolejne nagranie. Eee, tam spróbujemy. Może wyjście odnajdziemy, może co tam porobimy. A gdy grę sobie zapiszymy, zapiszmy sobie grę i normalnie jedną rzecz sobie zmajstruję. Jak siekierą mu przyfanzuję, leży. Patrz! I jeszcze rzeczy dla nas jakieś ma. Czy karabin nam też odda? Nie. Dobra, ten leży. Ty, a ty też będziesz leżał? Leży. Dawaj. Wszystko, co masz. Ty, leżą. E, to może uciekniemy? Kurde, może to tu zmajstrujemy. Matka! Słuchaj. Mega ważne pogadanie. No nie. Nie masz nic tu dla mnie. Leży. Dawaj, co masz. Chłopów tu powybijałem. Matka! Chodź tu, uciekamy. Aż zimno się zrobiło. Jak zimno, chłopie, gorąco jak skurkowana. Tu coś mamy? Tutaj niestety nic nie mamy. No, opuszczasz obszar gry. Gdzie jestem ja, gdzie jesteś ty? No niestety, się nie udało, więc save'a będzie się cofało. Zobaczymy, co zrobimy. Czy może to wszystko zbudujemy? No bo przecież tu gdzieś baraki mi się zbagowały. One jakoś rady nie dały, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale. Pobawimy się wspaniale. No więc do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć!